Tam idzie? Kto tam idzie? A Rysik? Rysiu? Ryśka też zarąbista jest. Coś tam. Dawaj, dawaj, mała, dawaj!
Kurwa, ciągniesz, macie. Kalinę wyprowadziła?
Co, piszczałko? Co? Cześć, ojeju, ojeju, ojeju.
Oni mogą skoczyć, ale...
Dobra, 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 to my idziemy dalej. To my idziemy tam, czy idziemy razem wszystkie? <laughs> Ryszarda na spacerze. <laughs> Już wytarzała się dziewczynka.
Się zaplątała baba. Tam chodź dziewczyna, tam.
To idziemy tam, no.
Tamte gdzieś tam polazły.
Tak, ale wiesz co, to będą biegać z tymi pewnie w koło. Trzy razy więcej tych kilometrów zrobią niż my właśnie.
My jesteśmy stateczne panie i wolimy przejść elegancko.
Już swoje lata mamy.
Proszę, jak ładnie idą.
<laughs>
Ty po operacji, ja z nadciśnieniem.
A już. Ryszarda! Chodź, chodź, szybko idziemy, chodź. Gdzie my to w ogóle idziemy? Tam dalej idziemy, czy tutaj do góry, czy gdzie? To wracamy zanim tam, chodź, będziemy sobie jeszcze wąchać po drodze. I kolejny przystanek nam, tarzanko. I jest pieseczek Aresiku. <laughs> Aj by się poszalało, co nie? Poszalałoby się. Chodź, Aresik, idziemy. Chodź, idziemy. Chodź. Idźcie pierwsze, ja poczekam. Karlosek! Idzie, idzie, idzie. <laughs> Chodź, Rysia. Wiktorku! Wiktor! A Rysik by dorwał Wiktorka, tak? Jest.
Chodź, szkieletor.
No już nie jest szkieletorkiem.
Nie, dla mnie zawsze będzie szkieletor.
<laughs>